Łukasz Gryka wraz z żoną i dwoma córkami mieszka w Złotowie. Pracował w Niemczech jako kierowca. Choruje na pierwotne stwardniające zapalenie dróg żółciowych.
Ta choroba polega na zwężaniu się dróg żółciowych wewnątrz i zewnątrz wątroby, przez co stoi tam cała ta żółć.
W kwietniu ubiegłego roku miał rutynowe badania. Próba wątrobowa, czyli badanie biochemiczne krwi umożliwiające ocenę pracy wątroby i wytwarzanych przez nią enzymów, wyszła źle. Również pan Łukasz z każdym dniem czuł się coraz gorzej.
Mąż zawsze był postawnym mężczyzną. Zaczął chudnąć, zaczął tracić siły, cały czas był żółty, z dnia na dzień bardziej. Zaczął miewać kłopoty ze snem. Zaczął tak chudnąć, że on nie był w stanie kroka dać.
Mimo istniejącej choroby lekarze początkowo twierdzili, że coraz gorsze samopoczucie pana Łukasza to postępujące ogólne osłabienie organizmu, co może mieć związek z jeszcze inną chorobą. Dopiero szczegółowe badania w Bydgoszczy pokazały, że za wszystkim stoi jednak pierwotne schorzenie pana Łukasza. W listopadzie trafił do specjalisty w Szczecinie. Potrzebny jest natychmiastowy przeszczep wątroby. Rozpoczęło się poszukiwanie dawcy. Rodzina i przyjaciele uruchomili zbiórkę pieniędzy na leki, które miały podtrzymać pana Łukasza przy życiu do czasu przeszczepu. W międzyczasie znalazł się dawca wątroby. W ubiegłym tygodniu pan Łukasz przeszedł operację.
Pieniążki, które zbieraliśmy na to, żeby on do tego dotrwał, to się wydarzyło, więc one będą potrzebne na rehabilitację. Rehabilitant, który będzie musiał w początkowej fazie odwiedzać go w domu, bo on nie da rady jeździć na rehabilitację.
Poza tym pieniądze ze zbiórki będą przeznaczone na lekarstwa, które pan Łukasz będzie musiał przyjmować do końca życia. Jeśli ktoś chciałby pomóc w powrocie do zdrowia złotowianinowi, to może wziąć udział w zbiórce. Więcej informacji na stronie pomagam kropka p l. Pomoc dla Łukasza na leczenie.